Witam serdecznie, jestem TeRniZ. Dziś połączenie tak naprawdę dwóch różnych rodzajów filmów, ponieważ najpierw zajmiemy się newsami, a później przejdziemy do testu nowego napoju maty, który stoi właśnie za mną. Dziś ma swoją premierę, taką już oficjalną, także moi drodzy, zostawcie łapę w górę, no i zapraszam do oglądania. Szykują się nowe, bardzo grube rzeczy od Buddy, ponieważ na takim czacie do najbliższych fanów na Instagramie Budda poinformował, że ma w planach zrobienie ostatniej loterii w swojej karierze. Tylko ta ma być kilka poprzeczek wyżej niż te poprzednie. Cytując, ma być dopierdolona sosem i zajebistymi tematami, żeby pokazać, jak to powinno wyglądać i dać wam coś, czego jeszcze nie było. Byłaby to ostatnia akcja spod mojej ręki w historii. Budda w przeszłości robił już wiele loterii, zaczynając od Nissana trzysta pięćdziesiąt dwa J Z, później na B M W M trzy C S, które wcześniej kupił od Isamu. Live, na którym wtedy wylosowano zwycięzcę, pobił rekord Polski w ilości osób oglądających na żywo daną transmisję internetową. W piku na tym streamie losowanie oglądało ponad dwieście dwadzieścia dziewięć tysięcy osób. Później jeszcze w międzyczasie Budda pomagał swojemu ziomkowi w loterii na Audi R S cztery. Natomiast ostatnia taka akcja do tej pory, w której Budda brał udział, była na Fame G T R o wartości około miliona i trzystu tysięcy złotych. Więc jestem mega ciekawy, czym Budda tym razem zaskoczy. A prócz tego w tej samej wiadomości zapowiedział, że na dwa miliony subskrypcji na jego kanale rozda widzom dwa miliony złotych. Jak dobrze pamiętamy, nie tak dawno rozdał milion na jednym filmie. Kto go nie oglądał, to sobie zobaczcie koniecznie, ponieważ film rozwala głowę, więc gorąco polecam, aby go obejrzeć. Od dwóch lat influencerzy zalewają nas coraz to nowszymi produktami spożywczymi na półkach sklepowych. Wszystko zaczęło się oczywiście od lodów ekipy, aczkolwiek również i raperzy mają swoje produkty. Chociażby Kizo prawie dwa lata temu wyskoczył z batonami, pizzą, kawusią. Quebonafide również ma swoje lody oraz herbatę. No i w tym momencie przyszła pora na matę. We współpracy z firmą oshee stworzyli wody witaminowe, które właśnie dziś mają swoją oficjalną premierę. Nawet Mata na swój kanał wrzucił właśnie taką zapowiedź, którą możecie w tym momencie widzieć na ekranie. Natomiast nie wiem, czy wiecie, mała garstka osób mogła już te napoje spróbować jakiś miesiąc temu. Mianowicie na jednym z koncertów Mata je rozdał swoim fanom, którzy tam byli, więc można powiedzieć, że to był taki mały leak. No i właśnie ponad miesiąc później trafiło ono oficjalnie do sklepów, także co? Przechodzimy do testu, więc jeśli chodzi o smaki, różowy to jest rose oraz honey, czyli róża i miód, a niebieski to jagoda oraz jaśmin. Zaczniemy sobie od tego różowego. W tym momencie, jeśli was to interesuje, możecie sobie zatrzymać i zobaczyć na skład. Także otwieram, no i sprawdzamy, moi drodzy. O kurde, bardzo intensywny zapach, ta ashwagandha się tutaj bardzo mocno wybija. Dobra, próbujemy. No i tak, od razu teraz poczułem miód, jest miód faktycznie, także te dwa inne składniki są tutaj faktycznie w składzie.
Ja wcześniej nie piłem żadnego napoju z ashwagandą, także na pewno jest to jakaś nowość, coś na pewno, co się wyróżnia. Yy, jeśli chodzi o to, czy to jest dobre, no to jak najbardziej. To jest zrobione przez oshee, więc raczej dziwne by to było, aby firma, która jest chyba w Polsce jedną z najpopularniejszych, jeśli chodzi o wody witaminowe, izotoniki, by zrobiła coś złe, by zrobiła po prostu zły napój. Jak dla mnie naprawdę spoko woda pod względem smakowym, ale i tak wolę czystą wodę lub ewentualnie gazowaną. Przechodzimy do tego drugiego smaku. Yy, mamy tutaj żeńszeń, także moi drodzy, sprawdzamy. W przypadku tej różowej wersji zapach od razu był czymś takim nowym. Tak tutaj czuć po prostu jagodę. Nie wyróżnia się niczym specjalnym, oczywiście bardzo słodki zapach, ale przejdźmy do smaku. Spróbujmy. No, szczerze mówiąc, oczywiście każdy ma inne kubki smakowe, mi akurat ta wersja z żeńszeniem niezbyt smakuje. Wiadomo, dałbym radę to wypić całe, ale drugi raz bym tego nie kupił. Na, na pewno ten niebieski wariant smakowy jest i słodszy od tego różowego. Mi się to akurat niezbyt podoba, ponieważ w wodzie wolałbym jednak, żeby ten smak był delikatny yy, i taki orzeźwiający, niezamulający. Jakbym chciał wypić coś słodkiego, to bym sobie raczej yy, wypił Coca-Colę albo Monstera ewentualnie. No ale jeśli chodzi o to, czy jest dobry, no to jest ogólnie ok, ale ja bym go drugi raz nie kupił. Natomiast różowy smak, yy, moim zdaniem przynajmniej dużo lepszy. Jeszcze sobie spróbuję, żeby się upewnić. Tak, w smaku ta wersja różowa jak dla mnie jest dużo lepsza. Jeśli chodzi o ocenę od jeden do dziesięciu, to tutaj dałbym takie mocne siedem. Natomiast tutaj taką czwóreczkę. Oczywiście napiszcie w komentarzu, jeśli wy próbowaliście, który wam bardziej smakuje. Yy, I to tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie, do następnego. Cześć!